Laudetur. Polska polityka to jest cały czas polityka tańca na dwóch trumnach. Tak piszą liczni historycy, politolodzy i. To są trumny Dmowskiego i Piłsudskiego. I związane z tym pytanie, czy Polska dla Polaków, czy Polska tylko dla Polaków i co to zum Teufel znaczy? Czy chodzi o etnicznych Polaków? Jak to określimy? Czy stosując wzorzec jakichś ustaw norymberskich Hitlera, badanie etniczności i do którego pokolenia? Przypominam wam, i pierwsza RP szlachecka, i druga RP była niesamowitym wieloetnicznym melanżem. Przecież jak olbrzymie znaczenie mieli tam Litwini, Białorusini, Rusini, tak jak nazywał Ukraińców Dmowski, gigantyczna enklawa żydowska, ale też Niemcy, którzy przecież tworzyli tu miasta. Miasta w Polsce powstawały na prawie niemieckim i tworzone przez kolonistów niemieckich, jakby ktoś nie wiedział. Więc tak naprawdę krew się tak mieszała. Zresztą mieszanie krwi jest płodne. Czy to Konwicki, czy Miłosz. Wiele razy mówili o tym, jak płodna jest kultura pogranicza, mieszania. A ja wam teraz przypomnę słowa naszego największego wieszcza. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Naprawdę? Możliwe? Czy on nie ma prawa? Nie jest etnicznym Polakiem? A jak z Jagiełłą, jak z Witoldem? Z tej naszej największej wiktorii, którą się chwalimy do dzisiaj. A powiem tak, a kultura polska, spójrzcie. Tuwim, Ginczanka, żeby wymienić trochę literatów, Słowin, Brzechwa, Wielki Lem, Różewicz. Przecież to są wszystko ludzie pochodzenia żydowskiego. Polacy, dla mnie jak najbardziej Polacy. Ale w rozumieniu jakimś etnicznym można mieć wątpliwości. A ci najwięksi z największych, znaczy najwięksi, no Chopin. Pół francuski Chopin, uwaga, pół niemiecki Kopernik. No, Skłodowska zdrajczyni, wiadomo, w Paryżu z Francuzem, a przecież to my ich uczyliśmy jeść widelcami. Jasne, jasne, jasne. Lemkin. Jeden z największych, Rafał Lemkin, jurystów XX wieku, twórca pojęcia ludobójstwa, które weszło na stałe do doktryny i też do orzecznictwa, w Norymberdze orzekanego. No przecież to był profesor Uniwersytetu Lwowskiego, ewidentnie żydowskiego pochodzenia, tak jak jego kolega Lauterpacht. A więc kultura. Wykastrujcie z tych wszystkich, których powiedziałem. Wiecie, co wam zostanie? Mili moi prawi? Jan Paweł II i jego encykliki. Plus jego przed sklepem jubilera, promieniowanie ojcostwa, przy którym mój ojciec powiedział tak. Gdyby każdy ojciec do robienia dzieci przystępował w tym nastroju, ludzkość by wyginęła. No to nieznośna grafomania. Ale zostawmy te złośliwości. Rozwój gospodarki, mieszczaństwo. Zobaczcie, XIX wiek. Kto w Polsce tworzył mieszczaństwo, tworzył kulturę miejską, to ja wam powiem, koloniści niemieccy. No spójrzcie, kim byli. Blikle, Wedel. Tak, tu nagrywamy dzisiaj w Skaryszaku z Justynką koło fabryki Wedla. Zresztą fajną tam mieliśmy kiedyś randkę na początku. Dalej.
Żydzi, żydowskie mieszczaństwo, handel, kupiectwo, to wszystko zostało wymazane przez II wojnę światową. A więc wieloetniczny melanż. Przecież pierwsza RP była najpierw konfederacją Polski i Litwy, potem po Unii Realnej jakąś federacją. I naprawdę, więc kogo wybierał? I Piłsudski wybierał ten kierunek. Jakaś federacja tych państw Międzymorza, gdzie Polska jako największa i najsilniejsza miałaby kluczowe znaczenie, owszem, ale z Federacją Wolnej, uwaga, Ukrainy i Białorusi. Piłsudski absolutnie przyznawał Ukrainie prawo do państwowości, odwrotnie niż Dmowski, odwrotnie niż cała masa dzisiejszych nacjonalistów. Czy Polska Dmowskiego, Polska rozumiana etnicznie, Polska, która polonizuje wszystkich w obrębie granic, która, uwaga, Dmowski zawsze za groźniejszy uważał Zachód niż Rosję. Czy coś wam to przypomina? Dmowski katolicyzm utożsamiał z polskością. Sam będąc ateistą. To było czysto instrumentalne rozumienie wiary katolickiej, dokładnie tak jak dziś Kaczyński. Narzędzie do zdobycia. A tak a propos, strasznie mnie ciekawi, co by, gdyby dożył II wojny światowej. Czy mielibyśmy polskiego Pétaina, czy Quislinga, czy zachowałby się jednak przyzwoicie? No tego już się akurat nie dowiemy. A więc, proszę Państwa, dzisiaj ten taniec na trumnach sprowadza się do wyboru. Czy Polska w Unii Europejskiej, nie żadna Polska multikulti, w której tłuką nas na ulicach przybysze, nie wiem, z północnej Afryki czy Bliskiego Wschodu. Tu nie o to chodzi. Tylko Polska szanująca swoją historię, swoją prawdziwą tożsamość kulturową, bo jeżeli wymarzecie tych wszystkich i to wszystko, o czym powiedziałem, z tej tożsamości kulturowej, to prawie nic nie zostanie, no po prostu. Ale tak jest wszędzie, pamiętam, tak jest w Stanach, we Francji, tak jest w Niemczech i trzeba być z tego dumnym, a nie odczuwać jakiekolwiek kompleksy. Czy ksenofobiczna Polska zamykająca się w sobie, uciekająca z Unii, uciekająca ze wspólnoty Zachodu i coraz bardziej za panem Dmowskim i dzisiejszymi jego wyznawcami w rodzaju Nawrockiego, czy coraz większej części ludzi z PiS-u, idąca w ramiona Wielkiej Rosji. Ja wam powiem jeszcze jedno, PiS się niesamowicie zmienił. PiS Lecha Kaczyńskiego to było kompletnie co innego. Z prostego powodu. Przecież on mówił najpierw Gruzja, potem Ukraina, państwa bałtyckie i Polska na końcu. No zdaje się, że to jest sprawdza na razie, ale on nie miał żadnej wątpliwości, że miejsce Polski, mimo wyskoków PiSu, jest wtedy, jest w obrębie Zachodu. Nie miał nawet takiej wątpliwości Jan Paweł II, który mówił o dwóch uniach. Unii z Litwą i Unii Europejskiej. Mówił absolutnie pozytywnie, asertywnie. Dzisiejszy PiS poszedł absolutnie w stronę Dmowski, Konfederacja, nacjonalizm etniczny.
No i jednak bądźmy szczerzy, jakaś forma wojującego nacjonalizmu o takim już faszyzującym charakterze. To jest zupełnie inny PiS. Ja rozumiem, chcą podebrać wódz Jarosław Kaczyński, tak jak Dmowski. Myślę, że traktuje czysto instrumentalnie katolicyzm, wszystkie te pierdoły, jest zbyt inteligentny, ale on wie, że w tę stronę wieje wiatr, że części nienachalnych się to cholernie spodoba. Traktuje tego po prostu metodę zdobycia i utrzymania władzy, a teraz wydymania Konfederacji w ten sposób, żeby przejąć część jej wyborców przez licytowanie się na radykalizm. To człowiek, który powie wszystko i zrobi wszystko, żeby zdobyć władzę, pełną władzę i utrzymać władzę. No ale ofiarą może być Polska. A Polski chyba tu szkoda. Ramen.